Studentom M B A radziłbym, żeby pojawić się na tych studiach wtedy, kiedy przyjdzie na to właściwa pora, kiedy zdobędą już e, doświadczenie menedżerskie, ażeby mogli skonsultować swoje doświadczenia, pewne problemy, które mają z innymi studentami, również z wykładowcami podczas tego programu studiów.
Przyszłym studentom M B A radziłabym, aby od początku skupili się na networkingu i poznawaniu swoich kolegów i koleżanek z zespołu.
Obecnie pracuję w branży automotive czy też technologicznej i program Executive M B A, na którego właśnie ukończeniu jestem, wpłynął bardzo mocno na to, jak patrzę na rynek, jak patrzę na to, jak moja firma się rozwija. Nauczyliśmy się bardzo dużo, jeśli chodzi o megatrendy, o tym, jak ważne jest strategiczne działanie długofalowe i innowacje w firmie i to były kluczowe zagadnienia, które wykorzystuję na co dzień w swojej branży.
Miałem przyjemność uczestniczyć w programie Double Diploma ze szkołą w Porto, Porto Business School. No i chciałem powiedzieć, że no warto, warto dołączyć, szczególnie że sam, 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 sam proces chociażby pracy końcowej jest w grupie razem z studentami z Porto, co jest jakąś wartością dodaną, prawda, czyli ich doświadczenie, współpraca, prawda, międzynarodowa, którą można dołączyć do, do pisania tej pracy, wpływa bardzo pozytywnie na, na, na jej wynik, czyli może czasami być ciężej, ale naprawdę warto, także zachęcam wszystkich. Dodatkowym plusem jest oczywiście sama wizyta w Porto, także piękne miasto, także nie sama, nie sama nauka, jest też czas na przyjemność, także gorąco zapraszam i zachęcam.